Tak szybko odmrozisz mięso. Na początek pamiętaj, żeby zamrozić mięso w woreczku ułożonym na płasko. Jest to ważne nie tylko dla nowej metody, którą Ci pokażę, ale także pomaga zaoszczędzić miejsce w zamrażarce. Do tego triku użyj jedynie dwóch garnków. To wszystko, czego potrzebujesz, by cieszyć się świeżym i równomiernie rozmrożonym mięsem. Będzie gotowe w kilka minut. Już nie będziesz tracić czasu na długie rozmrażanie mięs, a przygotowania ulubionych dań zajmie tylko chwilę. Spróbuj tej metody, a być może stanie się ona Twoim ulubionym kuchennym trikiem na co dzień. Gdy zechcesz rozmrozić mięso, połóż jeden garnek do góry dnem, umieść na nim zamrożone mięso, a na wierzch postaw drugi garnek. Zostaw na około dwadzieścia minut. Metalowe garnki doskonale przewodzą ciepło, dzięki czemu mięso rozmraża się szybko, bez utraty soków, które często uciekają podczas stosowania innych, bardziej znanych sposobów.